Do chleba.
Jakby coś słyszałem z dworu.
Mm.
Huk.
Huk! Jasny.
Tak jakby, jakby ktoś chodził.
Ale ja też, ale ja przed chwilą też słyszałem.
A znowu takie... Albo mi to już w uszach się robi, albo nie, tak jakby tyle, ty buch. Czy to ty wydajesz te...
Jestem wkurzony.
Jasny gwint.
Ja pier... Czy chcesz, żebyśmy sobie poszli stąd?
Ty zaś myszy chyba, bo co, nie wiem, słyszę, jakby tu ktoś...
Nie chcesz nas tutaj?
Nie, coś, coś atakuje.
Co? Co to kurwa?
Tu zaś coś na latarki.
Czekaj.
Patrz, co robię.
Patrz, co robię.
Jakiej?
Ty! Ja, to jest niemożliwe.
Jojo.
Witam, witam. Dzisiaj jesteśmy w takim bardzo starym domie. No, zobaczymy tutaj, e, czy nawiążemy kontakt z właścicielami. Budynek jest naprawdę stary. No i jest w takim stanie, gdzie powiedzieć, fatalnym, ale może będą jakieś po prostu tutaj kontakt nawiążemy z kimś i zobaczymy po prostu, czy, czy coś tutaj się będzie działo.
Ciekawe w zależności. Także...
I jest ze mną Dawid, Jacob Urbex i Mariusz. Kurde. Mi się wydawało chyba. <laughs>
Dobra, jak zawsze
Tryb samolotowy załączamy.
mam nadzieję, że...
Weźmiemy K dwa, może z K dwa przyjedziemy sobie. Czy jest tu ktoś, kto chciałby się ze mną skontaktować? Proszę zbliż się do tego urządzenia, które mam w ręce. Może, że tutaj przyjdziemy?
No.
Obserwuję cię.
Kim jesteś? Jak masz na imię? Jeszcze będzie tak, że tu się będzie odwalać. Z kim rozmawiamy? Proszę, przedstaw się. Ja jestem Dawid.
Przyjechał.
Było? Na kadwicy? Czy widzisz mnie?
Taka szafa stara jeszcze.
Czy możesz się zbliżyć do mnie? Proszę cię.
Mgła.
Pióro.
I mgła.
Ty, ja tu jak nie.
Proszę cię, zbliż się do mnie. Dotknij tego urządzenia z tą lampką zieloną.
Co to było? Piec? Był piec chyba taki, nie? Kiedyś.
Właśnie.
Czy to by musiało z drugiej strony tam coś...
O! Co?
Stało się to, co mówiłeś, jeden
No i widzisz? Teraz trzeba gdzieś do... No ja mówiłem, Jacob, żeby trzeba było.
Nie wiem, na tych czujnikach nic nie ma.
Ciężko to.
Tu coś lata.
Do widzenia.
Do widzenia.
On już na to
No już raz nie chcesz. Kto się do nas odzywa? Dlaczego nas tutaj nie chcesz?
To jest moja ziemia.
O kurde, dlaczego nas nie chcesz? Bo to jest moja ziemia, no.
No coś, coś tu zaczyna się.
Ale gada to coś logicznie. Ale my tylko przychodzimy tutaj nawiązać z tobą kontakt. Nie jesteśmy szabrownikami, ani ludźmi, którzy chcą coś zniszczyć. Czy mieszkałeś tu? A nie, no tak, no logiczne jak twojego ziemia. Jak masz na imię? Z kim rozmawiamy? <laughs> Wow.
Woof.
Wuf, wow.
<laughs>
Wuf. Wow.
Czy jesteś dawnym mieszkańcem lub mieszkanką tego domu?
Patrz, fajny.
No.
Do chleba.
Jakby coś słyszałem z tyłu.
Hmm.
Huk.
Huk. Jasny.
Tak jakby, jakby ktoś chodził.
Ale ja też, ale ja przed chwilą też słyszał. Cicho, cicho, cicho. Mysz?
Nie wiem, coś tak robi, nie?
Może myszy.
O, znowu takie... Albo mi to już w uszach się robi, albo nie, tak jakby tyle, ty buch. Czy to ty wydajesz te...
Jestem wkurzony.
Jasny grunt.
Ja pier... Czy chcesz, żebyśmy sobie poszli stąd?
Ty zaś. Myszy chyba, bo co? Nie wiem, słyszę jakby tu ktoś...
Nie chcesz nas tutaj?
Słyszysz to? Mysz chyba, nie?
Na kogo jesteś wkurzony?
Józefina.
Józefina, Józefina, no.
Patrz, to by się zgadzało, takie stare imię, Józefina. Miło mi, Józefino. Ja jestem Dawid, jestem Paweł, Mariusz i Kuba. Przyszliśmy, aby z tobą porozmawiać, aby się z tobą skontaktować.
Śmiech.
Łaska.
Dziwne, nie?
No.
Łzy ze śmiechu.
Śmiech. Nie, cię się coś
Co?
Co to kurwa?
atakuje.
Zaś coś lata jakieś.
Kurwa.
Nie, ale to chyba co to jest? Weź to.
Oby nie się.
Czekaj.
Patrz, co robię.
Uuu.
Patrz, co robię.
Jakiej?
Ty! Ja, to jest niemożliwe.
Kurde, no nie.
Co robisz, Józefino? Mieszkałaś tutaj, to był twój dom?
Czy możesz wydać głośny hałas? Słyszeliście?
No.
Co to kurwa, ktoś idzie? Słyszysz to?
Andrea.
Tam coś jest na tych drzwiach przyklejone?
Też miałem taką schizę jakby twarz. No jest tam coś.
Tam jest twarz, no jest twarz, nie? Znaczy twarz, plakat. Słyszysz to? Albo już...
Czy to ciebie słyszymy? Czerwony jest Jacob?
No.
Nie trzeba było baterii wymienić, kurwa.
Tak.
Tak, jasny gwint.
Ciebie słyszymy tak.
To jest niemożliwe, no.
Czy grozi nam tutaj jakieś niebezpieczeństwo w tym miejscu?
No. Jakie myszy może? Nie, no to jest niemożliwe.
Nie wiem, coś tak wszystko tak ciągle.
Nie, bo to by za dużo było tego. To było słychać jakby stamtąd to, wiesz? Jakby tam coś łaziło.
Sypialnia.
Sypialnia.
No i do sypialni.
Sypialnia, tu, no.
A tu był piec, a tu była kuchnia.
Pieta, tam była sypialnia chyba, albo...
Tu była kuchnia na pewno.
No, tu kuchnia. Gdzie jesteś, w sypialni? No my by tam słyszeli, jakby tam coś, nie? Cio. <laughs> To niemożliwe.
O!
Czekaj, świat.
Byłem dzieckiem.
To.
No to chyba jakiś...
No pliku, no ale wiesz, po co masz tutaj, wiesz. No to nie będzie patrzeć, bo to... Po co to się włączyło?
No wątpię.
Sam.
Puh! Ty mi do ryja wleciało.
Byłem dzieckiem.
Czyli ilu was tutaj jest? Józefino, ilu was tutaj jest?
I była ten, Andrea. Nie wiem, jak to po polsku. Gdzie jesteś? Czy tu była sypialnia?
Chyba Jacob, przyjdziemy.
Czy tu była sypialnia? To ludzie teraz są...
Zmarł bardzo niedawno.
Zmarł bardzo niedawno. No, im się tak może, im się tak może wydawać, że oni zmarli niedawno.
Ale tutaj nie wiadomo, co to jest.
Który rok pamiętasz?
Chyba to słyszę.
Kurwa, coś te psy.
Chodź. No.
Który rok pamiętasz?
No mówiłem ci, Jacob.
Który jest teraz rok? Który pamiętasz ostatni rok?
Paweł.
Co? Co?
Nie pierdol, że was tu kurwa tam nie było teraz.
Nie.
Tu!
Nie, nie, nie.
No słyszałem, jak tu pierdolło coś w tym pomieszczeniu.
Tak?
Kurwa, perfidnie. Myślałem, że Mariusz tu jest.
Nie, my tu.
Patrzę, a Mariusz wychodzi za Pawłem. Paweł byś musiał auto otworzyć.
Andreo, czy byłaś dzieckiem? To nie, kurde, to jest tak szczerze. Czy byłaś dzieckiem? Zuzanna, kurde, to, to jest dużo domów. No to pokoleniowe też domy tutaj.
Zuzanna.
Ile was tutaj? Widzę, że dużo. Zuzanna, Andrea, potem też był Dawid też miał, nie? Dziewczyna, znaczy ta kobieta, kobieta.
Miał jakąś.
Zobacz, tu jeszcze, jakie to...
No.
Kurde, ten pies tam nas czuje już. Czyli, a wszyscy zmarliście tutaj? W tym miejscu? W tym domie? Czy wszyscy zmarliście w tym domie? Patrz. No to chyba trochę długo.
Jestem tu pięćset lat.
Ten dom na pewno nie ma pięćset lat. sto na pewno, sto może, sto.
No raczej nie, no to na pewno.
To kim jesteś? Jesteś kimś, jesteś złym jakimś? Czy ta dusza już tak długo tutaj jest na tych terenach? Że tyle lat tutaj jesteś?
Przełącznik.
Przełącznik. No, przełącznik nawet. Czy zmarliście tutaj? Słyszysz? Mi się wydaje. No nie wiem. Tu chyba nie przyszło za chwilę. No. Ci tam jeszcze to bateria teraz wymieniają. Czy możesz zrobić na nas głośny hałas? Zrób na nas głośny hałas. Rzuć czymś. Ciemność atakuje. <laughs>
Ciemność atakuje.
Co mamy zgasić?
Nie wiem. Zrobić wam ciemność? Zrób teraz. Zrób dla nas głośny hałas. Jest ciemno. Rzuć czymś.
Nic. A nie słychać takiego tego, tego szkrobotania, nie? Tak jakby coś tu zniekształcony.
Zniekształcony.
Masz Paweł.
Twój obraz jest zniekształcony. Widzisz zniekształconą rzeczywistość teraz?
Jacob, co jest tam bateria?
No teraz jest trzy.
Cio, słuchaj na górze, czekajcie. Cio.
Słuchaj na górze.
To zrób teraz hałas do nas na górze. Zrób głośny hałas na górze. A jakoś dziwnie tutaj się... Na górę nie ma szans, żeby wejść, nie?
Nie no.
Nie no, da się.
Znaczy da się, nie? No trzeba uważać, nie? O kurde.
Nie, nie najgorzej.
Nie wiem, tak no zajrzeć, nie?
A ja nam, ja wolę tam nie zaglądać.
Nie no, bo jak wejść w ten, to tu
Wolę bezpiecznego, bo...
Tu jest coś jest, ty.
Lubię muzykę.
Lubię muzykę. Bardzo fajnie.
Co jest tam, co?
Jakieś komóreczki takie małe. No jest to taki dosyć obszerne, ci powiem. Tylko z tym chodzeniem tu to będzie ciężko. Tylko że to jest podwójne, tak jakby, widzisz?
To daleko idziesz.
No właśnie, nie?
Ale co? Czy?
Duże to. Też słyszałem.
Co?
Kliknięcie takie u góry.
Kurwa, co to było? Nie u góry.
W sensie jakby tu gdzieś.
Nie. Nie wiem.
Czy gdzieś tu.
Żeby tu kto nie przyszł za chwilę, bo te psy tam szczekają.
Paweł! To pociąg, kurwa, wiesz.
I dzisiaj chyba.
Ale to co, idzie tam po górze chociaż nie?
No kurde, to jest podwójne dno, znaczy podwójne, widzisz?
No ale tu jak to...
Tu są deski, na tym deskiem, no ale nie wiem.
Wiesz co, lepiej nie. Tam i tak nic pewnie nie ma.
Nie, nie ma nic, nie, tu były jakieś te tylko do zwierząt.
Dobra. Więc zapinał, czy jesteś tutaj z nami na balkonie.
Spytaj się, czy tu jest.
Jesteś tutaj? Czy jesteś tutaj na górze?
Chyba, że, że, że ktoś jeszcze ktoś inny.
Czy jesteś tutaj na górze? Odpowiedz mi.
To jest ciekawe, nie? Co to jest to?
Właśnie nie wiem, co to jest, do czego. Jakąś zabawkę?
Hmm, nie wiem.
A ta butelka co w niej jest?
Ale nie ma żadnego napisu, wiesz. Są do dzieci jakieś takie rysunki, tam też jakiś głowa od misia urwano.
Posłuchaj mojego głosu.
Posłuchaj mojego głosu, no a teraz pociąg jedzie akurat to. Czekaj, wiesz co? Ja bym, wiesz co? Czekaj, chyćmy do ta kamera.
No i czemu jakieś dźwięki, kurwa, słyszę?
Ja tak samo, fotopułapkę zostawię, zobaczymy, czy coś zarejestruje. Czy możemy tu nas będzie słychać, ale może się coś uda.
Czekaj, może tego rozłożę rempoda.
No, czy jesteś z nami? Czujemy twoją obecność. Słyszymy twoje kroki. Czy to ty przecha... Kto?
Mam takie stare imiona, nie?
Menane?
Ty, ale stary, jakby jak wyście poszli, to my też mieli imiona kobiet, same kobiety.
Teraz Ryszard, ja Ryszarda miałem na tym.
Aha, Ryszard. Mhm.
Czy widzisz to urządzenie, które rozstawiłem na ziemi teraz, albo widzicie je z tą antenką? Spróbujcie do niego podejść i zobaczycie, co się stanie.
Kontynuować.
Czy możecie podejść do niego? Nie obawiajcie się, nie zrobi wam krzywdy. Hm. W tym miejscu panuje, w tym miejscu panuje dziwna
Twoja twarz.
No.
aura.
Dziwnie tu jest, no. Strasznie, jakoś tak.
I taki czuję taki głęboki oddech od kogoś, ale... Teraz też słyszałem, albo od was, albo...
No.
No taki...
Cio, cio, cio.
Ja teraz włączyłem ten bok. Ten...
Ja zaś coś słyszę, kurde. Dziwne tu jest, się powiem, dziwnie się tu czuję.
Czy to wy jesteście tutaj przy nas, że czujemy waszą obecność?
Rzeka.
Rzeka, nie wiem, czy tu jakaś rzeka.
Czujemy czyjąś obecność.
Rzeka płynie, czy nie?
Możecie wpłynąć na to urządzenie, które mam w prawej ręce i pokazać nam, pokazać nam siebie. Świeca, Paweł, świeca.
Świeca.
Świeca się pokazała na obrazie.
Świeca, mm.
Tak jakby chcieli się pomodlić?
Mm.
Czy,
Słyszeliście to? Coś dupo. Nie wiem.
czy potrzebujecie modlitwy? Jeżeli tak, to zbliżcie się do tego czarnego urządzenia z tą lampą, z tą antenką.
Tu taki wózek stary jeszcze.
Widzieliśmy świecę na obrazie. Co to ma oznaczać? Proszę powiedzcie nam. Świeca normalnie się paląca.
Mm-hmm.
Tak jakby pamięć albo nie wiem,
Zainteresowany.
albo modlitwa. Czy potrzebujecie modlitwy?
Właśnie.
Czujesz spaleniznę?
Czy jestem na wideo?
<laughs>
No, mam nadzieję, że tak, chociaż my ciebie nie widzimy. Spraw, żebyśmy wiedzieli, że tutaj jesteś. Uderz w coś, daj nam jakiś sygnał.
Niezdecydowany.
Nie mus...
Przepraszam.
Nie obaw...
Przepraszam.
Mikołaj.
Nie obawiajcie się nas. My przychodzimy w pokoju, nie zrobimy wam krzywdy ani żadne z tych urządzeń, które mamy ze sobą.
Szanowna pani.
Szanowna pani.
Kto tu mieszkał? Była tutaj kobieta?
Ktokolwiek.
Kto tu mieszkał?
<laughs> To jest dobre, tutaj zaczynasz gadać, a to...
Ktokolwiek.
<laughs>
No, coś dziwnego, nie?
Czekaj jeszcze na to.
Szanowna pani, czy możesz wydać jakiś dźwięk?
Dotknij tej piłeczki. Potrafisz to zrobić? Na nas? Tej, które położyłem tutaj. Proszę. Spróbuj dotknąć, albo przejść koło niej. Też ona powinna się zaświecić.
Tu ktoś jest, tu przy tej... Patrz, patrz jak nim wariuje on, widzisz?
Mm, to też jest, no, to coś widać, no.
Patrz, patrz co tam się dzieje. Tu.
Coś tu gdzieś wyszło. Proszę, czy potrafisz dotknąć tego urządzenia z tą anteną, tego czarnego, który tutaj kolega postawił? Czy jesteś w stanie to zrobić? Albo zbliżyć się do tego, którejś z tych urządzeń, które tutaj leżą.
Patrz, Paweł, Paweł, to jest niemożliwe.
Było?
No.
Tam, gdzie, gdzie ta postać?
Ta.
Hm.
Czekaj. No i zniknęło.
Może się przestraszyło.
Albo w tym kącie się tutaj coś wydarzyło.
Czy tutaj stoisz? Czy tutaj widzieliśmy? Czy jesteś tutaj?
No mi skoczyło perfidnie. Tu coś, tu, nie wiem.
Ile was tutaj jest z nami? Dużo imion padło. Czy wszyscy tutaj byliście mieszkańcami tego domu?
Może uciekło to po prostu, się zbliżyliśmy wszyscy.
Mhm.
Czekaj, czekaj, ja włączę S L S-a i zobaczę i podejdziesz, Paweł, może jeszcze raz.
Mm. No.
Zobaczymy tam, gdzie będzie.
To czekaj, ja się odsunę trochę może.
Poświęcony.
Poświęcony. Ten dom poświęcony jest, no na pewno jest.
Czekaj, no muszę to włączyć.
Na pewno tutaj ksiądz odwiedzał ten dom. Czy jest wam tutaj dobrze w tym domie? Czy jest wam tutaj dobrze?
Słyszę. Dobra, jeszcze raz. Czekaj.
Widzisz, pewnie mnie łapie, nie? Czy nie?
Nie, y, ciebie tak, czekaj, Paweł, ja tam do tego pomieszczenia pójdę.
To czekaj, ja może teraz tu przejdę, no. Może to gdzieś poszło.
Okno jakby stało.
Czekaj, spróbujemy zrobić też S L S-em.
No śmiać mi się chce, z jednej strony się śmiać, z drugiej mam jakiegoś...
Tam jakieś auto podjechało chyba.
Gdzie?
Nie wiem, bośmy słyszeli, jak ktoś drzwi zamykał.
Tak. A to akurat hum.
Ale nie wiem teraz gdzie, jak tu nic nie ma, nie?
Czyli? Ale samochodu czy...
Do samochodu, no drzwi z samochodu. No dobra, może to się nikt nie będzie interesował.
Chuj z tym, kurwa.
No teraz to ucichło trochę. Zmienimy S B siedem i... Kto tutaj z nami jest? Przemów do mnie. Czy mieszkańcy tego domu są tutaj z nami? Słyszeliśmy wasze kroki. Czy jest ktokolwiek tutaj z nami?
Razem.
Razem. I ilu was tutaj jest? Czy byliście mieszkańcami, mieszkańcami tego domu?
Czy, czy zmarliście w tym domie? Słyszałeś to, no? Kto tutaj jest kobietą? Jesteś tutaj z nami? Jak masz na imię? Mężczyzno, jak masz na imię? Słabo. Czy zmarliście w tym domie? No to pytanie. Tak. Ale pytanie, ale tak. Mhm. Czy widzicie nas? Czy to wasze kroki słyszeliśmy? Nie, słabo. W którym roku zmarliście? Pamiętacie? Hmm, słabo.
No, może w tamtym pomieszczeniu byśmy byli.
Czekaj.
To może byśmy naprawdę
Ja, czekaj. Gdzie was mam poszukać? Czy jesteście tutaj? Czy jesteście może w tej sypialni? Czy zmarliście tutaj? Czy jesteście tutaj? To ale słabo. Kobieta, kobieta ale się słabo przebija. Gdzie was mam szukać? Czy ukrywacie się? Czy boicie się nas? Bo tam szkoda. Może tutaj jesteście? Jesteście tutaj?
Dziękujemy za odpowiedzi. Słabiutko.
Tak.
Słabo, słabo, ale widzisz, nic, nic za bardzo, kurde, nie ma. Dobra, ja myślę, że to tu chyba nic więcej nie uzyskamy żadnych informacji. Było ciekawie.
Było bardzo ciekawe.
Ciekawie. Dobra, z tego miejsca będę się wam już żegnam. Jak widzieliście, no było mega ciekawie. Słyszeliśmy tu kroki, jakby tu ktoś chodził, potem to ustało. No myszy to nie mogło być, bo to było z, z różnych stron, potem to ustało, tak jakby przyszło, manifestowało się te odpowiedzi i to wszystko, że nas tutaj nie chce, że tutaj ich ziemia. No bardzo ciekawe, no tak byś przyszliśmy tutaj, nas zainteresowaliśmy ich swoją obecnością i no nie życzyli sobie tutaj nas, no i widzieliście, potem to tak umilkło wszystko, no. Ciekawy dom, ciekawy na pewno i może, że tu dużo nie zostało, ale dusze na pewno tutaj dalej są, no. Zobaczymy, co ta fotopapka tam jeszcze zostawała, bo na górze zostawiłem, no, wy już pewnie wiecie. <laughs> Dobra, myślę, że wam się podoba film z takiego, no, może nie jakoś super tutaj wyposażonego domu, ale też ciekawego. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, dajcie łapkę do góry. No i co, jesteś pierwszy raz, dawaj suba, żeby nie przegapić następnych takich mega mrocznych wypraw. Na razie, cześć, hej.